Dzień dobry, moi drodzy, zobaczcie, jaka pogoda od wczoraj wieczora leje, po prostu wczoraj lało, dziś padało rano i nadal jest takie zachmurzenie. Miałam jechać w służbowym aucie zmieniać dopiero opony na letnie, ale to u nas była taka pogoda, w nocy spadała do bardzo niskich temperatur, byłam na urlopie też 9 dni, więc auta nie używałam. Także miałam przyjechać po wypłatach po prostu, a dziś jest pierwszy dzień wolny po wypłatach, więc miałam zająć się autem. No i nie pojadę, czyli zmieniło się trochę, bo ten pan mechanik opony zmienia na podwórku, więc nie będziemy tutaj pana mechanika nadwrężać. A ja w piżamowym stanie jeszcze ogarnęłam mieszkanie. Od rana mam taką werwę, no już dlatego, że jestem już teraz nie przygnębiona, a zła, bo poprztykaliśmy się z mężem, więc to trwa od jakiegoś dłuższego czasu, więc ogarnęłam szybko <laughs> mieszkanie. Ja jak jestem zła, to mam dużo energii, powiem Wam tak. I robię teraz śniadanie. No i nie tylko śniadanie, bo generalnie i będą kotletki z tego mięska, które kupiłam w sobotę. Cebulkę już przygotowałam, zamarynuję, żeby były pyszne kotleciki. Cebulka musi być, a wszystko jest jak zawsze smażone, no może nie zawsze, ale od jakiegoś długiego czasu, na klarowanym maśle. Klarowane masło podpatrzyłam u przyjaciółki i potrawy są o niebo lepsze na takim masełku, szczególnie jajecznica albo jakieś naleśniki, omlety. Warzywka dochodzą, a tutaj muszę zdradzić Wam sekret. Do jajeczek trzeba obowiązkowo dodać łyżkę, dwie łyżeczki, łyżkę, nie, Boże, przepraszam, łyżeczki, a nie łyżkę, albo jedną łyżkę zamiast dwóch łyżeczek śmietany albo greckiego jogurtu. No i to wszystko trzeba razem rozbełtać i będzie mega puszysta, smaczna jajecznica. Moje kotleciki wyglądają tak i powiem Wam, że nie panieruję ich w tartej bułce, aczkolwiek one są też smaczne. W każdym razie zaparowało. Nie lubię, gdy mi gdzieś tam tłuszcz zbyt szybko pali się, a bułka tarta robi właśnie to, że ten tłuszcz szybciej dymi. I smażę na klarowanym maśle. Niesamowity jest zapach. Polecam Wam. I zobaczcie, nic nie rozwala się, wszystko jest ok. To, co ważne jest przy mielonym, to żeby ciasto te mięsne, ten farsz mięsny był bardzo dobrze wyrobiony i żeby był ciepły przed smażeniem. Więc ja generalnie staram się mielone doprawiać gdzieś godzinę, półtora przed smażeniem i za ten czas po prostu one dochodzą sobie, marynuje się mięsko gdzieś tam na szafce w temperaturze pokojowej. Dopóki smażą się kotletki, ja będę piła drugą kawę już dziś, ale to jest taka słaba kawa long. Za oknem po prostu zmienia się pogoda. Zaraz Wam pokażę. Widzieliście, co było rano, a spójrzcie w tej chwili. Słoneczny dzień i czuć, że jest tak właśnie duszno, niefajnie. Także w głowie też mam <laughs> niezbyt fajne z tym związane uczucia, odczucia, <laughs> powiedzmy w ten sposób. Jest, nie wiem nawet która godzina, chyba 14, po 14. Wyciągnę produkty na sernik, wrócę z pracy wieczorem, upiekę sernik, bo mam twaróg, który niebawem wychodzi z terminu, więc będę starała się go zadysponować w kuchni jak najlepiej, więc sernik będzie idealny. No, a ja tutaj zbieram się, umyję włosy, dokończę obiadek i zbieram się do pracy. Tym razem ekspres zrobił mi kawę ziejąco zdziwieniem. Ostatnio mąż wysłał mi zdjęcie mojej porannej kawy z uśmiechem, a tutaj zobaczcie, co się dzieje. No, masakra. Masakra. Mój ekspres jest wróżko. No i taki dzień w sumie jest. Taki z otwartą buzią, ze zdziwieniem. <laughs> I moi drodzy, sałatka niezmiennie musi być. Skropiłam ją sokiem z cytryny, żeby była świeżutka, szczególnie awokado, żeby nie zczarniało. Za moment posolę i dodam oleju z oliwek. Także, a tam bulgocze na gazie kasza gryczana. Będzie kasza gryczana, kotlety i oto ta pyszna sałatka. No i jak widzicie, pogoda znów zmienia się. Jak tu nie zwariować? Dopóki dochodzi kasza gryczana do miękkości, ja biegnę umyć włosy, bo po weekendzie mam nieświeże. No i do pracy, do pracy. Zabieram Was z sobą. Przyszło moje dziecko ze szkoły i zażyczyło sobie kawę, ale prosi mnie o moją kawę, czyli ja spieniam mleko i dodaję delikatną porcję kawy, bardzo słabej. No i tak ma dużo energii, więc nie wiem, co po tej kawie będzie działo się, ale oczywiście żartuję, już wypróbowaliśmy to na niej. Już była myszą doświadczalną. Mówi tutaj, no właśnie, szepcze mi, że po ścianach będzie latać. Zobaczymy, jak to będzie. My robimy w takiej szklaneczce. Mam też te podwójne takie szklanki z tymi podwójnymi ściankami, ale nie mieszczą się tu pod ekspres. Trzeba kupić niższe. No i ja będę robiła to tak.
Czekaj, gorące mleko. Nie. To chyba było gorące mleko. Ale te... Aha, okej, dobra. To będzie gorące mleko. Przestawiamy tutaj na mocno spienione. Okej. Przecież ustawiłam. A, no już. I szykuję. Szykuję, szykuję. Ekspres bardzo ciężko jest utrzymać w czystości, szczególnie przy tak... Widać wszystko przy tak silnym słońcu. Przy tak mocnym. No właśnie, moje dziecko dobrze mówi, to żenada. <laughs> Nie wsadziłam tutaj słomki, zapomniałam. <laughs> No i wszystko już powinno być ok. Ja tutaj przetrę sobie tylko ten ekspres, bo zaparował niesamowicie. Jaki clean. Ja chcę kawę! Nie, dobra. Nie czyścimy nic. Okej, dobra. Gorące mleko. No i zobaczymy zaraz, co będzie robić. Drum, drum, drum. No, szybciej, myśl. Kupiliśmy cię, bo reklamował cię ekspresie Brad Pitt, a tutaj co? Ciała daje. No i leci takie mleko właśnie. U, jest, jest, jest. Piana jest. Będzie dobrze. Dobra, i spieniło nam mleko. No a teraz ja wybieram funkcję My i troszeczkę dodaję tej słabej kawy long. Ja sama ją piję, bo ja lubię wiadra kawy, więc nie chcę po prostu przesadzać, żeby serce mi nie stanęło. Zobaczcie, jaka piękna pianka wyszła. Cudna. Robimy longa najsłabszą. Ojejku, robimy longa najsłabszą, czyli ok. Młynek mieli kawę. No i teraz puści nam troszeczkę kawki.
O, właśnie tak. Ja śmieję się, że to wampirze zęby są. O, i tak wygląda kawa. I myślę, że naszej Sofijce będzie wystarczająca. Mało? Jeszcze chcesz? Okej. Memu dziecku chyba wystarczy. I voilà, ja bez sosiku, bo w kaszy jest masełko, więc ona jest wystarczająco wilgotna. Smacznego. No i ktoś mi może niech tu powie, jak tu nie zwariować z taką pogodą. No masakra. Ale tu w Krakowie tak jest bardzo, bardzo często. Stoję sobie przy okienku, bo światło jest tragiczne, po prostu tragiczne. I co mogę powiedzieć? Myłam włosy, nie mogę zabrać się do pracy, bo boli mi głowa niesamowicie i jestem przeciwniczką tabletek jakichkolwiek, ale to jest chyba ten moment, kiedy powinnam wziąć tabletkę i do 17, dopóki wyjadę, zacznie ona działać, a jest 16 godzina. Za ten czas wysuszyłabym włosy. Spotkanie z szefem troszeczkę przełożę, jakieś 20 do pół godziny, 20 minut do pół godziny później, bo nie wyrobię po prostu. Mam zabrać dokumenty, aneksy i tak dalej. Później jeszcze będę musiała spotkać się z jedną panią, podpisać umowę. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W taki deszcz. Na dole to wygląda na pewno gorzej o wiele niż w tej chwili. Ale mam swój różowy parasol, wiesz, więc będzie dobrze z auta do biura. Jakoś przeskoczę. Moi drodzy, jedziemy do pracy. A ja jestem niegrzeczna, bo zachciało mi się słodkiego. To jest moja ulubiona taka czekolada irysowa z Lwowa. Jest pyszna. I gdzieś to mam. Staram się jeść właściwie, ograniczam cukry, ale czasem, naprawdę czasem, bardzo wyjątkowe sytuacje, jak mam ochotę na słodkie, to jem je, no, jak nie mogę oprzeć się. Ale nie mam wyrzutów sumienia, bo niczego na co dzień nie słodzę, te słodkie rzadko zdarza się, więc jest okej. Życie jest po to, żeby czasem ulegać różnym przyjemnym pokusom. Jedziemy. No i dziś w pracy jedziemy trochę za Kraków, obwodnicą wyjeżdżamy, ale nie jest tak dobrze. Wyjedziemy, ominiemy No i znów wracamy do Krakowa, no. Jedziemy generalnie do Kokotowa w tej chwili. To jest taka urocza miejscowość, spokojna pod Krakowem. Tam mam spotkanie. No i później z powrotem do Krakowa. Zobaczcie, jak można nie zwariować przy takiej pogodzie. Po prostu masakra to, co się dzieje. Jest dramatyczna pogoda. Powiem wam, na tej obwodnicy ludzie gubią różne części aut. Ja przed chwilą wjechałam na odbity, jak to się nazywa, kołpak chyba od auta i wystraszyłam się, bo myślałam, że przybiłam oponę, ale i tak zwolniłam i wygląda na to, że jest chyba ok. No ale strachu najadłam się co niemiara. Tym autkiem zbyt wiele nie wyciśnie się, ale mimo wszystko, słuchajcie, jakby coś strzeliło, no to byłoby niefajnie po prostu. Także trzeba bardzo uważać. No niektórych sytuacji na drodze nie jest się w stanie po prostu przewidzieć, no ale mimo wszystko. A tu, moi drodzy, zobaczcie, macie różnego rodzaju hale magazynowe. Jeżeli nie mylę się, tu jest Moraj i Gepa, nie wiem, co to jest. Panattoni to była taka firma, ale to chyba na pewno nie jest ta firma, która produkuje te panetony włoskie. W każdym razie tu gdzieś są jeszcze typu InPosty, DHL. I też przyjeżdżałam wcześniej przy Answerze, bo hale Answera, magazyny są właśnie tutaj przy Krakowie. Wiele, wiele jest tego wszystkiego. Fajna taka strefa, lubię tutaj jeździć. Jest bardzo zielono i ma się wrażenie, że tak bardzo, bardzo spokojnie. Powiem Wam, że chciałabym tutaj w tych okolicach mieszkać. Poszukiwałam tutaj też przez internet domku, ale nic takiego, żadnych ciekawych ofert nie było. Może coś jeszcze zjawi się. Także zobaczymy.